W sobotę, 4 stycznia 2025 roku w Warszawie odbyła się 90. edycja Gali Mistrzów Sportu organizowanej przez Przegląd Sportowy. To niezwykle prestiżowe wydarzenie, podczas którego poznajemy najlepszych sportowców minionego roku w Polsce. Gala zgromadziła na jednym parkiecie wielu znakomitych polskich zawodników, którzy w minionych 12 miesiącach zapisali się w historii sportu. Wśród nominowanych znaleźli się m.in. medaliści Igrzysk Olimpijskich w Paryżu, mistrzowie świata oraz rekordziści. Najważniejszą nagrodą wręczaną podczas Gali Mistrzów Sportu jest tytuł najlepszego sportowca roku. W 2025 roku zwyciężyła Aleksandra Mirosław, złota medalistka olimpijska z Paryża we wspinaczce sportowej. Nagroda dla najlepszego sportowca roku to bez wątpienia największe wyróżnienie, ale organizatorzy wręczyli również statuetki w innych kategoriach. Tytuł trenera roku powędrował do Mateusza Mirosława, szkoleniowca złotej medalistki olimpijskiej Aleksandry Mirosław. Natomiast drużyną roku ogłoszono reprezentację Polski w siatkówce mężczyzn.